Biblia na każdy dzień. Dalej rozmawiamy o Ewangelii według świętego Jana, dziewiąty rozdział. Dzisiaj będziemy kontynuować właśnie dziewiąty rozdział. Wczoraj go rozpoczęliśmy. Dzisiaj przeczytamy wersety od sześć do dwunastu. Na początku przeczytam. A gdy to powiedział, splunął na ziemię i uczynił błoto ze śliny. Oczywiście tutaj jest kontekst tego, o czym wczoraj mówiliśmy. Kiedy Pan Jezus przechodził, zobaczył człowieka, który był ślepy od urodzenia. I wczoraj mówiliśmy o tym, że jego uczniowie pytali go, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice. I nie będę powtarzał tego, co mówiłem wczoraj. Jeżeli ktoś nie słuchał, to zapraszam do odsłuchania tego odcinka dzisiaj. Idziemy dalej. Pan Jezus mówił, to jeszcze mówiliśmy wczoraj, jak długo jestem na świecie, jestem światłem świata. I wers szósty, od którego dziś zaczynamy. A gdy on to powiedział, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył to błoto na oczy ślepego. I powiedział mu, idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. Odszedł więc i obmył się, a gdy wrócił, widział. Sąsiedzi więc i ci, którzy go wcześniej widywali, że był ślepy, mówili, czy to nie jest ten, który tu siada i żebrze? Jedni mówili, że to jest on, a inni, że jest tylko do niego podobny. On natomiast mówił, to ja jestem. Powiedzieli więc do niego, jak to się stało, że twoje oczy zostały otwarte? A on w odpowiedzi rzekł, człowiek, którego nazywają Jezusem, uczynił błoto i pomazał moje oczy i powiedział mi, idź do sadzawki Siloe i obmyj się. A gdy odszedłem i obmyłem się, przejrzałem. Wtedy powiedzieli mu, gdzie on jest? Powiedział, nie wiem. Krótki fragment i kilka rzeczy tylko zasygnalizuję z nim, w nim. Mamy bardzo podobne sytuacje. Wydaje się, jeżeli rzadko czytamy Słowo Boże, to wydaje się ta sytuacja bardzo specyficzna. Gdybyśmy tylko Ewangelię Jana czytali, to ta sytuacja jest taka, nawet można by powiedzieć, że nieco dziwaczna, ponieważ Pan Jezus czasem dotyka kogoś, czytamy, że wypowiadał słowo i ludzie byli uzdrawiani. Natomiast tutaj nastąpił pewien obrzęd, jakby <laughs> moglibyśmy tak powiedzieć.
I warto nadmienić, że bardzo podobne sytuacje są opisane choćby w Ewangelii Marka. W siódmym rozdziale czytamy o tym, kiedy wrócił w okolice Tyru i Sydonu, poszedł nad Morze Galilejskie i przyprowadzili do niego głuchego, który miał też trudności z mówieniem, i prosili go, aby położył na niego rękę. A Pan wziął go na bok, włożył palce w jego uszy, splunął i dotknął jego języka i powiedział Effata, to znaczy otwórz się. I w Ewangelii Marka w ósmym rozdziale, w dwudziestym trzecim wersecie też mamy nieco podobną sytuację, że przyprowadzono do Pana Jezusa osobę niewidomą, prosili, aby ją dotknął. A on wziął niewidomego za rękę, wyprowadził go poza miasto, plunął na jego oczy, położył na niego ręce i zapytał, czy coś widzi. No i tam <laughs> rozpoczęła się ta rozmowa Pana Jezusa z nim. I w efekcie został całkowicie uzdrowiony. Krótką dygresję zrobię, ponieważ zdarzają się chrześcijanie, którzy mówią, my chodzimy, uzdrawiamy, tak jak Pan Jezus. Mamy taką samą moc, dokładnie taką samą moc. I przyznam szczerze, że znałem wielu takich ludzi i znam. I ogromnym problemem było dla nich zrozumienie tych fragmentów. Nie widziałem nigdy nikogo z nich, nigdy nie słyszałem o osobach, które by chodziły i no właśnie, pluły na kogoś, czy robiły błoto i to błoto właśnie, żeby zmieniało wzrok kogoś. Wiem, że to jest bardzo trudny dla nich fragment i oczywiście nie mówię tego, aby kogoś poniżyć czy zaatakować, ale zwracam uwagę na to, że zdarzają się osoby, które mówią, że są chrześcijanami, ale wyrywają tylko niektóre fragmenty ze Słowa Bożego. Głoszą na przykład, że każdy wierzący musi być zdrowy, co jest absurdalne, jeżeli popatrzymy na całą Biblię. Głoszą ludzie, że Chrystus umarł za nasze choroby. Tego też nie ma w Biblii. To jest czasami aż tak przykre niezrozumienie śmierci i ofiary Chrystusa, że zachęcam zawsze takie osoby do czytania Słowa Bożego i z takimi osobami staram się rozmawiać i powinniśmy się wszyscy starać rozmawiać w miłości, bo jest wiele fragmentów Biblii, gdzie widzimy, że po pierwsze, tak jak tu, choroba służy do chwały Boga, ale po drugie są osoby, które po prostu są chore i czytamy o nich choćby w dziejach apostolskich <laughs> są bliscy współpracownicy Pawła, którzy nie zostali uzdrowieni.
Wracając dalej, siódmy werset jest, myślę, że też ciekawy i powinienem o nim coś powiedzieć. Pan Jezus powiedział: idź, obmyj się w sadzawce Siloe. To może nas prowadzić też myślami do historii Elizeusza i Naama. To jest druga Księga Królewska, dziesiąty rozdział. Tam Naam, czyli wysoki urzędnik armii, która <laughs> zaatakowała Izraela, był trędowaty. Przybywa do Elizeusza i może znacie tą historię. Elizeusz mówi, aby poszedł i zanurzył się. Zanurzył się w wodzie. Naam w pierwszej chwili to bagatelizuje, denerwuje się, że, że co to takie porady <laughs> dziwaczne, ale później czyni to i Bóg wielką mocą uzdrawia go. I ta historia o Naamie, nie będę dzisiaj o niej dużo mówił, ale wiele nas także uczy. Natomiast tu jest coś bardzo podobnego. Zobaczmy, że Pan mówi: idź i obmyj się w sadzawce Siloem. Jest to polecenie. Niektórzy mówią, że to polecenie jest też, było próbą wiary. Jest to bardzo, bardzo ważna zasada biblijna. Wierzcie i bądźcie posłuszni. Ona się przewija w wielu miejscach Biblii. Prawdziwe zbawienie z wiary to ta wiara zbawcza, to zaufanie i posłuszeństwo. I znowu zdarzają się chrześcijanie, którzy mówią: ja wyznałem Chrystusa Bogiem, intelektualnie w to wierzę, więc mogę żyć jak chcę. To jest sprzeczna myśl z Biblią. Biblia mówi o zaufaniu i posłuszeństwu. I posłuszeństwu. I widzimy, ten człowiek poszedł. Poszedł i moglibyśmy sobie tylko wyobrażać, że idąc do tej sadzawki, no mógł wzbudzać nawet śmiech wielu ludzi. Mógł, mogli go traktować z pogardą, <laughs> ponieważ szedł no, jakby z zaklejonymi oczami, ale mimo wszystko szedł. Szedł i to powinna być dla nas wielka i wspaniała lekcja, że nieważne co Bóg powie, nieważne co Bóg każe nam zrobić, to powinniśmy czynić bez względu na wszystko. Bez względu na wszystko. Ta zwykła sytuacja powinna nas uczyć całkowitego posłuszeństwa bez względu na wszystko. Jeszcze jeden aspekt tej historii bym powiedział na koniec. Dzisiaj mamy bardzo rozbudowaną służbę zdrowia, szczególnie w Polsce, i technologia leczenia wielu chorób jest bardzo, bardzo zaawansowana. A mimo wszystko, kiedy zdarza się operacja wzroku kogoś, to może tak być, że po tej operacji zwykle tak jest, że osoby dochodzą do siebie i ten wzrok poprawia się przez pewien czas.
Natomiast widzimy, Bóg w swoim działaniu działa całkowicie i działa natychmiastowo. Bóg całkowicie uzdrawia tego człowieka i w danej chwili. Znowu wrócę na moment do tego wątku takich ruchów wiary, które głoszą, że wszyscy mają być chrześcijanie zdrowi, że związują demony. Ci ludzie też mówią, <laughs> opowiadają ludziom, że twoja choroba odeszła, ty jeszcze tego nie widzisz, musisz w to uwierzyć. Ten niewidomy w nic nie musiał wierzyć. To się stało. Bóg działa w ten sposób, że działa całkowicie, że uzdrowienia pochodzące od Boga są całkowite i natychmiastowe. Jeżeli ktoś ci mówi, że jesteś już zdrowy, ale musisz w to uwierzyć, to to są bajki. To nie jest człowiek od Boga. Bóg nigdy nie obiecywał. Jezus Chrystus nigdy nie chodził po ziemi i dotykając innych mówił, tak, jesteś już uzdrowiony, ale ty w to nie wierzysz, to nie, nie jesteś. To jakaś obca Biblii koncepcja. Zachęcam do tego, abyśmy uważali na ludzi, którzy głoszą takie rzeczy, ale najważniejsze, abyśmy nie oceniali innych. Znowu to jest jakby taka pewna informacja, abyśmy byli ostrożni, kiedy spotykamy różnych ludzi podających się za chrześcijan. Ale najważniejsza lekcja z tego fragmentu dla nas to powinno być posłuszeństwo. Zaufanie i posłuszeństwo. Uczmy się tego, prośmy Pana o tą łaskę, aby dawał nam coraz więcej tej wiary, tej prawdziwej wiary, która jest zaufaniem i posłuszeństwem, abyśmy umieli żyć dla chwały Boga.